Pociąg TLK Małopolska ze stacji Gdynia Główna do stacji Zakopane przez stacje Sopot, Gdańsk Oliwa, Gdańsk Wrzeszcz, Gdańsk Główny, Tczew, Malbork, Prabuty, Iława Główna, Działdowo, Mława, Ciechanów, Nowy Dwór Mazowiecki, Legionowo, Warszawa Wschodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Zachodnia, Kielce Główne, Jędrzejów, Sędziszów, Miechów, Kraków Główny, Marków Podhalański, Chabówka Stadion, Nowy Targ, Poronin. Wjedzie na tor czwarty przy peronie trzecim. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Przesyłki konduktorskie wydaje i przyjmuje kierownik pociągu w wagonie numer 13. Proszę zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.